Dzień dobry, szanowni widzowie. Znajdujemy się w Warszawie pod Pałacem Kultury, największym i prawdopodobnie najbardziej znanym budynkiem w Polsce, ale mam dzisiaj dla Was coś dużo ciekawszego, a mianowicie tak nadszedł ten moment, pokażę Wam moje własne kolumny. Kolumny, o których twórca mówił, że dają Wam wrażenie, że jesteście na koncercie. Więc w tym momencie sprawdźmy to. Dlaczego jestem cały ubrany na zielono? Bo to były najcieplejsze rzeczy, jakie znalazłem, a jestem chory, jest mi zimno. Krótki rys historyczny. Firma Klipsch i jej założyciel Paul Wilbur Klipsch skonstruował swoje pierwsze kolumny w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku. Oczywiście zaczynając jak każda nowa firma od pierwszych kolumn, skonstruował drobne, minimalne, malutkie Klipsch Horny, które ważą sto kilo i mają piętnastocalowy głośnik niskotonowy zamknięty w labiryncie akustycznym, tak aby dać jeszcze większe i potężniejsze wrażenie, więc typowy amerykański rozmach popieram. Ale po jakimś czasie stwierdził, fajnie, może byśmy jednak zrobili z Klipsch Hornów elementy kina domowego. No i część powiedziała, że robienie do takich kolumn głośnika centralnego to herezja. No i tak powstało Klipsch Heresy. Tak, te kolumny, podłogowe kolumny z założenia miały być kolumną centralną do pary Klipsch Hornów, które miałem okazję słuchać, i Klipsch Horny są Moimi wymarzonymi kolumnami, tylko że mają dwa problemy. Po pierwsze są wielkie, a po drugie jeszcze mnie na nie nie stać, bo kosztują kilkadziesiąt tysięcy złotych. Dlatego powiedzmy, że taką namiastką tego mojego marzenia, do którego ciągle dążę, są oto Klipsch Heresy. Tak są mniejsze, nie znaczy, że są małe. Tak są tańsze, nie znaczy, że są tanie. Ok, powiedziałem, że to są mniejsze i tańsze od Klipsch Hornów. To jest prawda, ale co to dokładnie znaczy? Mianowicie wysokość sześćdziesiąt centymetrów, masa dwadzieścia kilogramów, wcale nie mało. Pieniądze. Możecie je dostać w kilku wersjach kolorystycznych i w zależności od tego, jaka to jest wersja, takie będą ceny. Jeżeli mówimy o wersjach klasycznych bardziej, czyli ciemne drewno, jasne drewno, tudzież czarne drewno, mówimy o cenie dwanaście tysięcy za parę. Co prawda w przypadku moich kolumn mówimy o wersji specjalnej, jest to wersja limitowana w czarnym macie plus maskownica, która ma mieć kolor tytanowy, co daje nam sumę czternaście tysięcy złotych. Co? czternaście tysięcy złotych za małe klipsze? Tak, no i nie. To nie są kolumny, na które możecie spojrzeć jako na rozwinięcie tańszych wersji, czyli macie od, od Klipscha kolumny Reference, Reference Premier. Są to udane, popularne i bardzo dobrze sprzedające się kolumny na polskim rynku. Tyle, że Klipsch Heresy to nie jest w żaden sposób rozwinięcie tej idei. Konstrukcja samej kolumny, jak na dzisiejsze warunki, też jest dosyć nietypowa. Mianowicie poza tym, że jest niska, co już widzicie, tak też przetworniki dostajecie trzy. Jest to kolumna trójdrożna, zdarza się w innych produktach też, tyle że ta kolumna wykorzystuje przetwornik wysokotonowy wzmocniony tubą. No klasycznie Klipsch jest z tego znany, że wykorzystuje swoje tuby do wzmocnienia, ale tak samo przetwornik średniotonowy jest wzmacniany przy pomocy tuby. W tak małym opakowaniu nie dało się już wykorzystać wzmocnienia głośnika niskotonowego przy pomocy tuby, który przy sześćdziesięciu centymetrach wzrostu, uwaga, wykorzystuje przetwornik dwunastocalowy, więc patrzycie na kolumnę, wydaje się dosyć niedużo, zdejmujecie maskownicę i nagle widzicie dwie tuby plus ogromną membranę niskotonową. Tak, przetworniki średnio i wysokotonowe są wykonane z tytanu, a niskotonowy jest wykonany z celulozy, dwunastocalowy w sześćdziesięciocentymetrowej kolumnie. To jest czyste szaleństwo i dlatego to lubię.
W przypadku Klipscha samym kluczowym słowem jest skuteczność. Tak, dostajecie skuteczność na poziomie dziewięćdziesięciu dziewięciu decybeli. Oznacza to to, iż te kolumny nawet przy użyciu słabszych wzmacniaczy potrafią zagrać bardzo intensywnie, ale nie chodzi tylko o głośność, chodzi o oddanie wszystkich szczegółów, które Wam gdzieś mogą umknąć tutaj, korzystając no, z gigantycznej skuteczności. Słabszy wzmacniacz potrafi nawet przy mniejszej głośności dać Wam każdy możliwy detal. I jak to działa tak po ludzku? Powiem bardzo okrutnie, jeżeli słaby jest materiał wejściowy, M P trzy, czy nie wiem, czasem nie, nagranie z YouTube'a, no brzmi to tak sobie. Za to jeżeli dostarczacie dobrej jakości sygnał, płyty C D, yy, oraz pliki wysokiej rozdzielczości, brzmi to naprawdę dobrze. Są to kolumny, które z łatwością pokazują słabość niektórych nagrań, ale za to przy nagraniach, które są dobrze zrealizowane, ilość detali jest inna niż się do tego przyzwyczaiłem. Słyszycie po prostu tego więcej. Więc tak, potrafią one powodować gigantyczny uśmiech na twarzy, zwłaszcza słuchając klasycznych nagrań rockowych. Brzmi to genialnie, ale przy słabym materiale wejściowym na tych kolumnach mówicie i to nie jest wina kolumn ani wzmacniacza, tylko właśnie jakość nagrania. Masz Klipsche za czternaście tysięcy, słuchałeś tego na różnych wzmacniaczach, a teraz powiedz nam wszystkim, jak to gra. Więc jeżeli mieliście okazję słuchać jakichkolwiek innych produktów firmy Klipsch, to muszę Wam powiedzieć, że te kolumny grają inaczej niż cała seria tańsza, czyli Reference i Reference Premier. Dostajecie dużo więcej, dużo szybszych, lekkich dźwięków, czyli góra, tony średnie są jeszcze bardziej żywe, jeszcze szybsze, ale one nie są w żaden sposób ostre. Można powiedzieć, że ten cały dźwięk Góra, środek i dół jest bardzo szybki, jest bardzo równy względem siebie. Złożenie tych dźwięków jest naprawdę świetne. Nie słyszycie oddzielnie grającej kopułki wysokotonowej, średniotonowej, a potem basu. To wszystko jest jednym, ładnym, równym, szybkim, mega precyzyjnym i budującym bardzo dużą scenę dźwiękiem. Dzięki temu, że macie świetną efektywność, możecie tego słuchać przy słabszych wzmacniaczach, ale tu jest jedna gwiazdka, za chwilę o niej powiem. Bas. Bas nie jest tak głęboki i mocny, jakbyście się tego spodziewali po Klipschach. On jest szybki, on jest precyzyjny, ale to nie jest taki bardzo nisko, głęboko schodzący bas, jest taki średni bas. On jest naprawdę oddany fajnie. Powstanie pytanie. No właśnie tam drążą tunele, żeby było więcej basu. To nie jest tak, że go nie ma. To jest tak, że on jest tylko, że jest troszeczkę wyższy, bardziej szybki niż głęboki. Jeżeli słuchacie takiej muzyki jak rock, rock klasyczny, jeżeli słuchacie takiej muzyki jak pop czy jazzu, zupełnie nie będzie Wam go brakować. Ale jeżeli chcecie uderzyć w muzykę, która się głównie opiera na basie, czyli jak hip-hop, tudzież elektro z bardzo mocnym, niskim zejściem, tak tam możecie powiedzieć, że jasne, tu przydałby się subwoofer. I to jest całkowitą prawdą. W przypadku samych kolumn Klipsch Heresy bardzo często słyszycie taką informację, że z uwagi na to, że one mają gigantyczną skuteczność, one zagrają z każdym wzmacniaczem, jaki byście nie podpięli. No, pff, poniekąd jest to prawda, tyle że one czuć po nich, że są wybitnie wybredne na to, jaką im elektronikę podepniecie. Tak możecie podpiąć nawet słabsze mocowo wzmacniacze, ale to nie oznacza, że możecie podpiąć jakiekolwiek wzmacniacze, aby uzyskać dobry efekt. Te kolumny zostają u mnie na dłużej, więc będzie robiona lista coraz dłuższa, który wzmacniacz z tymi kolumnami zagrał w mojej ocenie najlepiej. I na razie na szczycie, z tego co mogłem posłuchać dłużej, jest to C X osiemdziesiąt. Jeżeli do tej pory nie rozumiecie, jak bardzo historycznym pomysłem są to kolumny, spójrzcie na te auta. Nostalgia polskiej motoryzacji, prawda? Tych aut nikt nie produkuje, a kolumny Klipsch Heresy są pomysłem starsze niż duży Fiat czy mały Fiat.